Mhm.
Zadanie wykonane. Odzyskuję kryształy.
No, Klik, patrz, wodospad lawy jakby się zmniejszył. Chyba uruchomiliśmy jakiś mechanizm.
A zatem trzeba drążyć ten temat. To tu, to ewidentnie jakieś starożytne przyciski. Musimy je przestawić. Wskazówka.
I co? Mówcie!
Był tam ten czarny drań, coś kombinuje. Zablokował grotę lawą. Kto to jest? Wujek miał jakichś wrogów?
Nie miał na pewno. Spróbuję namierzyć, kto to jest.
Mam wskazówkę.
Hmm, kryształ się skrystalizował. Ciekawe, co będzie, jak go uwolnimy.
Przyjrzyj się temu pokojowi i postaraj się zapamiętać jak najwięcej szczegółów. Następnie kliknij w dowolnym miejscu planszy. Spróbuj odtworzyć umeblowanie pokoju. Przeciągnij myszką obrazki na ich prawidłowe miejsca na planszy.
Correct. A blue.
Brawo! Pokój jak malowany. Gratulacje!
Brawo, Klik!
Znikamy.
Wodospad lawy!
I po wodospadzie.
Wygląda na to, że ta starożytna maszyneria jeszcze działa. Chodź, zobaczymy, co jest w głębi groty.
A, a jak wyskoczy na nas ten czarny?
To jego los będzie marny. Pamiętaj, że mam ssaka. Zaraz. Sekunda. Master Takamimi może mieć jakieś znaczenie.
Ułóż układankę, aby umieścić
O nie!
Spróbujmy ruszyć tego twardziela.
Odszukaj wszystkie pary takich samych obrazków przedstawiające tym razem znane i lubiane warzywa. Kalafior,
A wiesz, Klik, że kalafior to kwiat, prawda?
Wiem. Raz nawet dałem mamie bukiet kalafiorów na imieniny. Zrobiła zupę.
por, rzodkiewka, kalarepa, Sałata. Pomidor. Ogórek. Ziemniak.
Czyli...
Groch. Pietruszka. Marchew. Cebula. Kapusta. Burak. Zupa gotowa. Zapraszam wszystkie kryształki. Brawo!
Brawo, Klik!
Chyba nie lubi jarzynowej, zobacz, jak głowę odwraca.
Moment, zaraz.
Nie ma go, zwiał mąci woda. Ale coś czuję, że jeszcze się na niego natkniemy.
I to mnie martwi.
Dziób do góry, Klekocie. Co to jest tam? Czy to nie żyła kryształów?
No, żyła, żyła, ale zdechła. Klik, patrz tutaj. Czyżby...
Brawo, Klekocie! Znalazłeś fragment maszyny.
Pan Czarny chyba się nie spodziewał, że uda nam się wyłączyć wodospad.
Dobra nasza. Zobaczmy, ile uda nam się tu zassać kryształów.
Pomóż panu Bobrowi ukończyć budowę tamy. Użyj przycisków na ekranie lub klawiatury. O detale zapytaj Klekota. Etap pierwszy.
Ta? No płyn mała. M- może ta? Po, po, tamta? Traf!
Skóra. Córka. Wróbel.
Ale ekstra! Tak jest! Na mój ogon udało się!
Etap drugi.
Ta? No płyn mała. Traf!
Wróżka.
No płyn mała.
Róż.
Traf! O, tak!
Góra.
Tak jest!
Kłótnia.
Ale ekstra! Postawiłem drugą tamę, sam w to nie wierzę.
Etap trzeci.
M- może no płyn mała. O nie!
Traf. Ta, traf. No pły...
Skóra.
No pły... No to klop.
Etap trzeci.
Tamsta? Po, powodzenia. Ta?
Skóra.
M- może ta. Tamsta, ale ekstra. Tamsta, traf. Tamsta, no ale ekstra. Traf.
Północ. Rózga.
Ale ekstra.
Piórko.
Ale ekstra. Trzy tamy. Tatko nie uwierzy, jak mu opowiem.
Etap czwarty.
Tamsta, traf. Ta, traf.
Piórnik.
Ta, sku, tak jest. Tamsta, no płyn mała. Ta, no,
Źródło.
tam,
Żółty.
o, tamsta. Po, powodzenia. No płyn, ale ekstra.
Sójka. Góra.
O, tak. Czwarta tama stoi, to niewiarygodne.
Etap piąty.
Tamsta, no płyn mała.
Rózga.
Tamsta, traf, o,
Córka.
traf, o, tak.
Żół. Wró.
Ale eks, ta, no płyn mała. Ale ekstra.
Skóra. Kłód.
O, tak. Pięć tam, ani chybi zostanę bobrem roku. Ja, ja pan bubr, a mówili mi nie uda się. Masz za tępe zęby, masz za płaski ogon, niedoczekanie wasze. Pan bubr rządzi, król bubr. O tak, o tak.
Dobrze, dobrze, panie Bobrze. Brawo. Dekrystalizuję, ile się da.
Mamie!
Ale trzeba przyznać Jadwidze, że postarała się z tym panem Bobrem.
Bubr jak żyw. A zostały same niedojrzałe.
Mamy kawałek maszyny, Miśka.
Naprawdę? Naprawdę macie? Super! Jakieś problemy?
Jeden, czarny, próbował nas powstrzymać.
No i chyba coś zrobił z kryształami, bo się też czarne porobiły.
Załaduj je do generatora. Zbadam je, może coś powiedzą o naszym tajemniczym gościu. Spotkajmy się na górze. Spróbujemy naprawić maszynę.